Jeśli odczuwasz napady paniki, lęku, niepewności, ta rolka jest dla Ciebie. Działasz z układem nerwowym. Pierwsza rzecz to oddech. Złap się za dół żeber i pokażę Ci ćwiczenie. Złap się za żebra i zrób 10 takich wdechów, tak żebyś rozszerzał żebra. Kolejne ćwiczenie, przesuwasz rękoma w dół brzucha 40 razy. Rób to dosyć zdecydowanym ruchem. Trzecia część ćwiczenia to działanie na meridianie serca i osierdzia, czyli łapiesz się tutaj za to miejsce i delikatnie szczypiesz 20 razy po tej stronie i 20 po drugiej. I ostatni punkt między brodą a wargami w tym wgłębieniu. I tutaj też 20 kółek. I pamiętaj proszę, że tutaj działamy z ciałem, a Ty potrzebujesz pracować też z emocjami, czyli pomoc specjalistyczna bądź nauka uwalniania. Jedno z dwóch albo razem. Zapisz sobie ćwiczenie na później, polub oczywiście tę rolkę, prześlij swoim znajomym, zapisz sobie to ćwiczenie na później, działaj dla swojego zdrowia, obserwuj mnie po więcej takich rad.